N jest określony w taki sposób. Dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden, liczba dodatnich wyrazów w ciągu B n jest równa. Co to znaczy? Dodatnich. To znaczy, że to moje B n musi być większe od zera. Czyli n plus dwa, siedem minus n, siedem minus n miało być, musi być większe od zera. Czyli tu mam jakby funkcję kwadratową, czyli liczę n plus dwa równa się zero, n równa się minus dwa, siedem minus n równa się zero, minus n równa się minus siedem, czyli n równa się siedem, bo pomnożyłam razy minus jeden. Teraz tak, pytanie. Czy wiesz, co ja robię i po co? <laughs> Do dobre, co? Tak sprawdzam. Yy, dlaczego sprawdzam? Bo sobie pomyślałam, że to dobry moment. Yy, bo tak, tu mam mnożenie. I, i najpierw chcę wiedzieć, kiedy to będzie równe zero. To lub to. Dlatego liczę dla obydwu tych nawiasów. Czyli jak będziesz mieć pięć tych nawiasów, to do tych pięć rzeczy, które są w tych nawiasach, przyrównujesz do zera. Tak jest przy nierównościach wielomianowych. Ok? I teraz tak. Moja parabola, jakie ma ramiona? Tu mam n dodatnie, tu mam n ujemne. Czyli n razy minus n daje mi minus n kwadrat, czyli moja parabola się smuci. Tu mam minus dwa, tu mam siedem. I kiedy to jest większe? Tu. Ale to nie koniec zadania. Por Dios, madre mia. No nie? Więc liczba dodatnich wyrazów. Wiem, że to jest większe bądź równe jeden, czyli lecimy. Jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i do siódemki, czyli dwa, cztery, sześć. Odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną. Mm, widzisz to? Daj znać. Ok? No, to tyle. Buziaka. Pa.